Po długich oczekiwaniach i staraniach szkół katolickich kolorowy samochód z prestiżowym ogólnopolskim projektem Deutsch Wagen Tour objętym patronatem honorowym Ministerstwa Edukacji Narodowej przyjechał wreszcie do Wielunia.
Mam nadzieję, że się dzisiaj będziemy świetnie bawić. Przyjechałam, tam z tyłu jest taki samochodzik. To jest samochodzik Deutsch Wagen, który też stoi tak na żywo naprawdę na parkingu. Przyjechałam do Was, żeby z Wami spędzić miło i zabawnie czas, mówiąc dużo w języku niemieckim, bo dla mnie też będzie dużo łatwiej mówić po niemiecku. Projekt jest sfinansowany, to znaczy przeprowadzony przez Goethe-Institut w Warszawie i sfinansowany przez Auswärtiges Amt w Niemczech. Mamy w sumie 5 lektorek tutaj, 5 takich samochodów w Polsce, które jeżdżą po całej Polsce. Dzielimy się troszkę tymi obowiązkami właśnie też regionami. I nasz samochód właśnie jest w Poznaniu razem z inną lektorką. Jeździmy 5 razy w tygodniu po Polsce, Wielkopolsce. Tutaj dzisiaj jestem u Was, z tego powodu w Łódzkim.
W ramach kampanii profesjonalnie przygotowani lektorzy w sposób niekonwencjonalny i atrakcyjny zachęcają do nauki języka niemieckiego. Projekt cieszy się od lat sporym zainteresowaniem, bowiem oczekiwanie na wizytę lektora sięga nawet wielu miesięcy. Organizatorem tego przedsięwzięcia w ramach szkół katolickich była nauczycielka języka niemieckiego Danuta Wieczorek.
Od lat wielu uczymy tego języka i staramy się to robić jak najbardziej atrakcyjnie, także organizując wymiany międzynarodowe, po to, żeby młodzież miała motywację do nauki, po to, żeby też mogła sprawdzić się w praktyce swoje umiejętności, a i żeby te umiejętności były coraz większe. Dzisiaj będziemy za chwilę świadkami tych metod bardziej aktywnych przy pomocy na przykład chusty klanzowskiej, czy aktywności w parach czy grupach, gdzie młodzież będzie na pewno mogła się bawić dobrze i przy tym uczyć.
Nietypowe warsztaty nauki języka niemieckiego zaskoczyły uczniów, bowiem wcześniej nie mieli oni okazji uczestniczyć w podobnych zajęciach. Oprócz gimnazjalistów z wieluńskiego katolika w edukacyjnym spotkaniu wzięli udział ich rówieśnicy z Wierzchlasa, Mierzyc i Gimnazjum nr 1 z naszego miasta.
Język to nie jest to, że trzeba mówić perfekcyjnie, tylko chodzi o komunikację. I o to nam dzisiaj przede wszystkim chodzi, tak? Ja jeszcze zapomniałam powiedzieć, może dla Was to jest ciekawe, że ja przyjechałam w sumie tutaj z Niemiec na 10 miesięcy i tym właśnie ten Deutsch Wagen Tour projekt prowadzę dopiero tutaj od września razem z inną lektorką, która jeździ 3 dni w tygodniu, a ja jeszcze właśnie pozostałe dni, 2 dni w tygodniu. Und die anderen machen, das machst du, du machst po tej stronie, tak, a ja po tej stronie. Und du machst super. Die dritte Figur. Und die vierte Figur ist Ente. Wisst ihr, was eine Ente ist? Ente?
Eine Ente macht quack, quack. Pokazuję na osobę i mówię po prostu, co ma wykonać, tak? Albo Elefant, albo Affe, Känguru oder Ente. Jeśli ta osoba czy te osoby nie wykonają tego szybko albo coś zrobią źle, to dana osoba tutaj wchodzi i pokazuje na inne osoby, co mają pokazywać, tak?
Bardzo fajne są zajęcia. Wesołe.
Lubisz język niemiecki?
Tak średnio.
Chciałabyś, żeby tak wyglądały lekcje?
Tak, raczej tak.
Język niemiecki łatwiejszy od angielskiego?
Nie, ja wolę angielski osobiście.
Dlaczego?
Bo dłużej się go uczę i po prostu jest dla mnie łatwiejszy.
Zajęcia przebiegają w bardzo miłej atmosferze i ogólnie jest dużo zabawy.
Język niemiecki lubię go, ale wolę angielski,
Dlaczego?
ponieważ uczę się go dłużej i przychodzi mi łatwiej jego nauka. Najtrudniejsze w niemieckim wydają mi się różne takie wyjątki, reguły, których trzeba się po prostu nauczyć na pamięć.
Projekt Deutsch Wagen Tour połączono z podsumowaniem 15-letniej współpracy szkół katolickich ze szkołą w Bawarii, w ramach której odbywają się wymiany młodzieży polsko-niemieckiej. Na obszerną relację z tego wydarzenia zapraszamy do Short Pressu już za tydzień.